Przyszły handbary do C B F-ki. Będą montowane oczywiście tu przy lusterkach. Jest to wydruk na wzór oryginału. Zaraz zobaczymy, jak się prezentuje. No i trzeba będzie założyć. Trzeba odkręcić te dwie śrubki imbusowe i no i tyle. Szybka prezentacja. Tak jest przed, a zaraz będzie po. Przy okazji tutaj macie z bliska jakość druku trzy D, jaka wychodzi, bo nie bardzo to widać na zdjęciach. No w zasadzie no nieźle, jak to druk trzy D. Krawędzie nie są jakieś idealne, ale jedno się zastanawiam, czy, czy malować to w czarny mat, bo to jest trochę takie połyskujące. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda na tym. Tu jest z kolei, widzę. Jedną stronę już mam. No taka jest różnica między tym a tym. Yy, na razie chyba jest nieźle. Nie będę tego czyścił, malował, bo można zrobić tylko gorzej. Tak myślę. Takie spasowanie. Yy, w zasadzie jedyne pytanie, jakie pewnie możecie mieć, to czy śruby pasują oryginalne. Są wystarczająco długie, więc ja ich nie zamieniałem. Trzyma się lusterko tak jak trzeba. No i tu jest przyklejone do tej owiewki. Tak to wygląda z perspektywy kierowcy. Najważniejsze, żeby działało. W każdym razie estetyka, no to już kwestia gustu. No i cena to jest niecałe dwieście złotych z dostawą. No i pięć minut i gotowe. Tak od środka fajnie wygląda. Jest taka tablica zabudowana. Trochę się to już poszerzyło optycznie. No i chyba okej. Na razie polecam.